Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Wylosowałem oczywiście zaległych zwycięzców konkursów, proszę bardzo, wszystkie skiny zostały wysłane. Gratulacje i proszę sobie odebrać. Dzisiaj do zgarnięcia taki skin, a żeby go zgarnąć, łapa w górę, subskrypcja i oczywiście komentarzyk, więc bierzecie udział. No i również trzeba dołączyć do Discorda. Link do Discorda znajduje się w drugiej linijce opisu, więc wbijajcie. E, żeby wziąć udział, jest to weryfikowane. No i ponad sześćdziesiąt procent osób, którzy, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje kanału, a brakuje nam dosłownie, w sumie to wam powiem, czekajcie, e, ile nam brakuje, mordeczki już sobie odpaliłem. Na ten moment, jak nagrywam ten film, e, dwieście czternaście subskrypcji, dwieście czternaście subskrypcji do czterdziestu pięciu tysięcy. Już kiedyś miałem czterdzieści pięć tysięcy, a nawet czterdzieści sześć, nie wiem czy nie czterdzieści siedem, lecz no to spadło, ale no kurczę, naprawdę niedużo brakuje do czterdziestu pięciu tysięcy. Kto nie subskrybuje, <laughs> aż się zająkałem, mógłby zostawić subskrypcję, no to wtedy byśmy te czterdzieści pięć tysięcy dobili. Z góry serdecznie wam dziękuję. E, jeszcze chciałem szybko te statystyki sprawdzić. Mm, odbiorcy, czekajcie, i wam powiem dokładnie na ten moment, ile osób nie subskrybuje kanału. Płeć mężczyźni, region Polska. Widzowie bez subskrypcji, dokładnie pięćdziesiąt osiem przecinek cztery procent bez subskrypcji, a subskrybenci czterdzieści przecinek cztery procent. I to jest, y, y, czas oglądania przez subskrybentów, y, przez ostatnie dwadzieścia osiem dni. Więc mordeczki, jeżeli mógłbym was prosić serdecznie, żebyśmy dobili te czterdzieści pięć tysięcy, to zostawcie subskrypcję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. E, a dzisiaj taka możliwe, że nowa seria, oczywiście seria, czy to się opłaca, dalej będzie. E, przetestujemy sobie jeszcze te skrzyneczki na pewno też, lecz, e, taka seria, jeżeli chcecie, oczywiście nie będę wam tutaj się narzucać, zrobię taki jeden odcinek, jeżeli chcecie, żebym zrobił z każdą tą skrzynką, e, taki materiał, chociaż no z tymi dwiema będzie ciężko, e, to dajcie znać, to może nie ze wszystkimi, po prostu do Riptide Case. Mm. E, seria w sensie, no już macie w tytule, że otwieram teraz skrzyneczkę Recoil, no później by była inna. Recoil Case do tego momentu aż nie trafię kosy. Kurczę, wiecie, no ja mam prawie dziewięć tysięcy balansu, a może to nie starczyć, bo wiadomo, może to nie polecić, ale dobrze, lecimy. No i próbujemy, otwieramy, no i próbujemy. A właśnie, zapomniałem dodać, e, że właśnie jak wbijecie sobie na C S G O skins kropka com, link oczywiście do stronki macie w opisie, bo na tej stronie się oczywiście znajdujemy, ale mówię, co odcinek, wiadomo, co odcinek też zawsze ktoś nowy się pojawi. No to jeżeli wbijecie w ten plusik i wpiszecie sobie kodzik Soul, klikacie aktywuj, dostajecie darmowe dwa złote i dziesięć groszy, z którymi możecie zrobić co chcecie, otworzyć sobie skrzyneczkę, zrobić sobie bitwę i tak dalej, i tak dalej. I do tego dziesięć procent bonusu do wpłaty. Macie takie metody płatności jak Blik, Visa, e, skiny, gift cardy, S M S-y, PaySoft cardy i w ogóle, więc tutaj są naprawdę wszystkie metody płatności. Najlepsze też są S M S-y, bo no to jest spoko, nieraz wiadomo, jak telefon na kartę, Ja, no ja zawsze na jakiegoś Metina czy na coś też z tych S M S-ów zawsze tam e, sobie wbijałem. E, no i tak. No i z kodem Soul. Po każdej wpłacie znowu możecie użyć kodu Soul i cieszyć się bonusami, a my lecimy dalej z Recoil Case. No i otwieramy do tego momentu, aż nie trafię kosy. Nic nie sprzedaję. E, ło, jest kurczę kałaszek, jest kałaszek. No i spoko. Dobra, lecimy na przyspieszonym i otwieramy do tego momentu, aż poleci kosa. Miejmy nadzieję, że się uda to w tym odcinku, bo będę musiał zmienić nazwę. Kurczę, no niektóre fajne tutaj lecą. To są skrzyneczki takie typowo C S-owe. Więc spoko, miejmy nadzieję, że ta kosa dzisiaj siądzie, bo będzie ciężko. <laughs> Jest! Patrzcie, ale tutaj rękawice, właśnie, przecież to jest rękawice w tej skrzyni. Tutaj są rękawice. Yy, no dobrze, więc no otwieram tu, otwieram skrzynię Recoil Case, dop-, dopóki nie trafię rękawic. Dobrze, no, no zamiast to sprawdzić, zamiast to sprawdzić przed materiałem, wiecie, ja skrzyneczki C S-owe średnio znam. Średnio znam, bo w C S-ie mało otwieram, z tego względu, że no nigdy tam nie miałem szczęścia. Ale się udało, ale się udało i otworzyliśmy tych skrzynek łącznie, czekajcie, jeżeli sobie weźmiemy tutaj trzydzieści trzy tylko skrzynie. trzydzieści trzy skrzynie i udało się trafić rękawice. Ej, zajebiście wam powiem. Naprawdę zajebiście, bo mamy czterysta pięćdziesiąt złotych, a wydaliśmy... Ej, szybko poszło, <laughs> naprawdę tego się nie spodziewałem. A wydaliśmy na tą skrzynię siedem pięćdziesiąt sześć razy trzydzieści trzy, dwieście pięćdziesiąt, więc dwie stówki mamy profitu z tego. Ej, jeżeli chcecie odcinek kolejny, no dwie stówki profitu, zajebiście, zajebiście to siadło. Oczywiście jeszcze coś w tym odcinku zrobimy, na tym tego nie zakończymy, ale jeżeli chcecie kolejny odcinek właśnie tego typu, e, tutaj już mamy koski, więc no następna jak future, future case myśmy otwierali, no to tutaj otwieram do tego momentu, aż trafię kosę, tutaj otwieram, aż trafię rękawice. E, no i poszło dosyć szybciutko. Więc jak widzicie, te skrzyneczki tutaj C S-owe oddają na C S G O Skinsie i to fest. No w C S-ie nigdy nie trafiłem rękawic, nigdy nie trafiłem kosy, nigdy nic w sumie drogiego też nie trafiłem. Więc no, a tutaj tych skrzyneczek troszeczkę mamy, więc możemy sobie taką miniserię odpalić. Co jakiś czas taki odcinek po prostu będę wrzucał. Tylko dajcie znać, czy, y, coś takiego chcecie. No i co? Jakiś, jakaś bitewka, no jakaś bitewka. E, proszę Państwa, Case Battle. Czy mamy tutaj coś ciekawego? No niezbyt, dobrze, więc zróbmy. Nie, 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 no nie przesadzajmy. Zróbmy underdoga sobie. Ej, dwa procent? A gdzie jest ta trzy procent? Nie ma jej! Ej.
Nie ma jej. Coś może po prostu jakiś błąd, mi się coś zbugowało, bo to jest jeden procent lore, dwa procent lore i tutaj gdzieś powinno być to trzy procent lore. Mi pamięt... Nie, tutaj gdzieś przed brawo, a tym, a jej nie ma. Czekajcie, jeszcze zróbmy tak. Jeszcze raz. No nie ma. Okej, no dajmy te dwa procent. Dobra, zróbmy coś takiego. Czterech, underdog. No poszło szybko, poszło szybko w dzisiejszym odcinku, więc dodatkowo wam robię tutaj bitewkę. Pamiętajcie, kodzik sobie <laughs> oddaję, ale jestem naprawdę pod wrażeniem, co to się wydarzyło. Bot Rosso, bot Adi i bot Alex. No i oczywiście my lecimy. Lecimy. To są typowo procentówki, wiecie, tutaj mamy jeden procent na, na tą kostkę. Może być tak, że w tej bitwie nic nie siądzie. Chociaż fajnie by było, znaczy w sensie nam nie musi, nie? Bo to jest underdog, to chodzi tutaj, żebyśmy my mieli jak najmniej, bo wtedy zgarniamy wszystko. Jest taka odwrotność zwykłej bitwy. Jak ktoś nie wie, oczywiście przypominam, to jest zajebista sprawa. Chociaż wiadomo, no nieraz można mieć szczęście w tym underdogu i wtedy się coś trafi. No i jest lipa. Okej. No na razie nic, na razie nic, kurczę. Tak fajnie siadło te rękawice. No właśnie. No i gdyby była to zwykła bitwa, byśmy mieli prowadzenie, ale wygrywając i tak byśmy nie mieli profitu. Nie no, dajcie jeszcze więcej, oczywiście. Chociaż wiecie, jak ktoś, jakby teraz wszystkie boty jeszcze trafiły Gut Knife'a, to jeszcze było git. Teraz my mieliśmy troszkę, może w tych, kurczę, doplerkach coś tam będzie. Butterflyach. Dobrze by było, gdyby tam boty coś potrafiały, to byśmy mieli zajebisty profit. Ale tutaj się nie zanosi w ogóle, kompletnie nic się nie zanosi w tej bitwie dzisiaj. No i tutaj, jakby im coś tutaj posiadało, no wcale nie byłbym zły. Lecz no... O, mógł siąść ten digielek, mógł siąść. Bo lecz no i tak z Alex nic nie ma, nie? Tutaj też doplerek sobie przeleciał, ale też nie siadł. Dwie rundy, no raczej lipa. Raczej lipa niestety w tej bitwie, ale w ogóle no, no słabiutko, bardzo słabiutko tutaj. Nic, kompletnie nic.
No i któryś z botów sobie zgarnie. No ale zobaczcie, bitwa tyle, a tyle wygrana. Więc no, słabo, słabo poszła ta bitewka dzisiaj nam. Yy, procentówki ostatnio mówiłem, takie przechwalałem, ale właśnie, ej, cztery procent, a nie trzy. O, nie ma jej, widzicie? Nie możemy tej skrzyneczki na razie. Jakiś może błąd, a może coś zmieniają, nie wiem. A szkoda. Yy, no ale dobrze, otwórzmy sobie jeszcze parę tych skrzyneczek tak na szybko. Tych dwuprocentówek. W sensie razy trzy, o. Fryk. O, no i dobra. Dobra, jeszcze. <laughs> Kuźwa, jeszcze raz. Patrzcie, co się dzieje! Trzy razy pod rząd shadowki. Dobra, szczęście. Dobra, jeszcze trzy razy. Raz. Było dwa. Dobra, jeszcze raz. Dobra, ale kuźwa, no pięknie siadło. Trzy razy pod rząd, nie? Jedno otwarcie trzech jest, jedno otwarcie trzech jest, jedno otwarcie trzech jest. No i git, dobrze, na tym kończę ten materiał. Jeżeli chcecie właśnie dalej z, tam, z tej serii, co dzisiaj żeśmy zapoczątkowali, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli chcecie, żebym przetestował też tą skrzyneczkę, bo jakbyśmy sobie tutaj ustawili pięć procent na monsterka. No, on tutaj może troszeczkę kosztuje. No, możemy spróbować. Z mojej strony tyle, wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Do zobaczyska, udanego weekendu, wszystkiego dobrego. Naura!